Witam, to ja i lubię śpiewać. Na przykład, choć może jestem elegancka, to może lecz trochę frajerancka. A, a, uhu, ła. I ja będę w tym filmie występować. Oczywiście nie ma w nim tytułu, bo ja tu jestem. Jej! Ja, ja, ja. Moje jaja. Moje jaja, jaja. Są takie piękne. Jeszcze jest dziewczynka o imieniu Malwinka, czyli ja. Są jeszcze trzy dziewczynki, chociaż małe to nie zwinki. Auć. Jeszcze ja, ja, ja. Ja jestem mały kickuś. Ja jestem. Ja będę przed widownią. Tak, tak. Ja jestem normalną dziewczyną. Ja jestem autobus, witam. Występuję jako autobus, witam. Ja jestem pies. Pies. Normalny pies. Zwykły pies. Ze mnie jest. Tak, tak. A ze mnie gest latający. A kto lubi Minecrafta, ten łapka w górę. Wow! Jeszcze tutaj jestem ja. O. Chodźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa. Nie, nie śpiewa się tylko ło! Brk, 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 brk. Jechał. Ła, jeszcze ja się nie przedstawiłam. Ja jestem Mimi, która mówi czasami. Jechał sobie autobus. Tu, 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 tu. I wtedy zatrąbiał pip, kto do szkoły, to niech wsiada. Jak najmniejsze, bo wtedy się więcej zmieszczą. Uuu, to ja wsiądę. Choć jestem może trochę elegancka, to może jeszcze trochę frajerancka. A!
Jeszcze ja, ja, aj! Au, zawsze mi się coś dzieje. Zawsze, zawsze, kompletnie zawsze. Ogonickie, nie, ogonickie, nie wsiadajcie, ponieważ to wóz dla królowej, czyli dla mnie. Nie, nie mów na nie ogonickie, no może mają długie ogony, no ale przewróciłaś mnie. No i ja jestem z przodu. To się jeszcze zmieści. Ja się mogę się zmieścić? Tak. Nie siedź na mnie! Ja. Wio! Autobusie. Dlaczego ten autobus pojechał? Myślał, że tam wszyscy są. Ech. Choć jestem elegancka, to jestem frajerancka. Wiem, w kółko to śpiewam. I powtarzam, nie wszyscy się przedstawili i powiem w innych rolach. Teraz ogoniste, czyli my wsiadamy. Jedź, autobusku. Jest autobus, nasz autobus. Choć może, choć jestem elegancka, to jestem frajerancka. Hej, dziewczyny. Jeszcze ja, chłop. Nie, jestem samym chłopakiem, to możesz wysiąść, trudno. Jedź, autobusie. Cześć. Moje ucho widać. Autobus czeka. Autobus na nas czeka. Autobus na nas czeka. Fru, fru. Mówiłam, że w pozostałych rolach. Ach, mucha, chuch. Witam was, dzieci. Tymczasem w szkole. Witam was, dzieci.
Nie jesteśmy, proszę panią, dziećmi. Jesteśmy w drugiej gimnazjum. Przepraszam, ale w trzeciej C gimnazjum. Przepraszam, och. Aha, zapomniałam mojej piosenki. Jestem elegancka. A, a. Ale też jestem frajerancka. A, a. Ja was usadzę w ławkach. Dobrze, także co się posuńcie? Nikt się nie zna? Nikt się nie zna. Ja powinnam siedzieć z przodu i powinnam mieć swoją służącą. Chodź, ty będziesz moja, oki. Dobrze. Oki Natalia. Nie jestem Natalia, jestem Iga. O, teraz jesteś Natalia. Dobrze, dobrze. Ja mam na imię Ludmiła i nikt mi nie przeszkodzi. Ale ja was sadzam. Także poproszę tu ciebie. Choć jestem elegancka, a, a, to może frajerancka. A, a, poproszę tu ciebie. Siedzicie razem. Codziennie śpiewasz te piosenki? Czekaj, wymieńmy się miejscami. No tak. Aha, fajnie. Auć. Jak można wypaść przez ławkę? Nie wiem. Ty? Ja z przodu? No okej. Ale to jest, kobieto, niemożliwe, ponieważ nie jesteś z przodu, powiedziałam ty. No, ja. I ty. No, ja. Następnie idziesz ty. Nie widzę nic przed nim. Przed nim widzę. Ona jest za wysoka, bo ona za nim idzie. <laughs> Ktoś wysoki musi tu przyjść, ale no to jest bez sensu. Ja cię tu nie mogę sadzać, ty jesteś wysoka. Przepraszam. No, siedź tutaj. Siedź tu. No, chodziło mi o to, żebyś ty usiadła tu, a ty usiądziesz tu. Musi tu być przejście do ławki. A ty siedzisz tutaj. Dobrze. Do następnej ławki siadasz ty. Tutaj i ty tutaj. Następnie, ale trochę bliżej.
Także więc w następnym rzędzie siadasz ty i ty. Tu się już nam zaczyna problem robić. Będzie jedna osoba sama. Ale to mam nadzieję, że nie jest. Bo ty będziesz sam. Ja jestem chłopem. Musimy mieć tutaj jeszcze przyjść. A ty jesteś sam tu. Tu. Tak więc wszyscy siedzą. Po lekcji. Tym, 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 tym. Tymczasem na korytarzu. Sorry, ludziska, bo idzie Ludmiska. Właśnie. Wow! Koko. Au! Dobra, ludzie, ludzie. Co robisz? Gapię się w ścianę i nie masz prawa mi przeszkadzać. Dobra. Chodź, Natalia. Ej, no chłopie. Co chcesz? Może byś poderwali mi jakąś dziewuchę? Dziewuchę, tak się mówi, babę. To babę. Co za różnica? Nie przewracaj się wiecznie. To ty też się wiecznie nie przewracaj. Ła. No bo jakąś poderwać laskę, no to przecież żaden problem. To poderwijmy jakąś laskę, co ty na to? Poderwać jakąś laskę. No ja byłbym za tym, żeby poderwać laskę. No dobra, to ja idę pierwszy. Boże, do której, bo tu zapaplać. Na serio, są tu różnego rodzaju dziewczyny. Chyba do jakiejś z tej grupki. Do niej, do niej, do niej, do niej, do niej, do niej. Przepraszam. No, co chciałeś? Czy mógłbym z tobą porozmawiać? Owszem. Poczekajcie chwilę, dziewczyny, okej?
Co byś chciał? No bo wiesz, no bo i, e, u, a. Skoro będziesz mi tu gadał alfabetem, no to ja idę. Nie, sorry, że gadam alfabetem. <laughs> Sorry, sorry. A, E, I, O, sorry. Dobra. Ja bym chciał mój numer telefonu, spoko, spoko. Już ci piszę, poczekaj.
Idziemy.
Ach, że ciąg! Tylko jeszcze jedna pioseneczka. Jestem taka elegancka, ale strasznie frajerancka. A, a.